Pierwsza wizyta polega na zebraniu informacji dotyczących pacjenta. Po pierwsze jest przeprowadzany wywiad ogólnomedyczny i ogólnostomatologiczny. Są to pytania dotyczące zdrowia pacjenta. Druga część wizyty to badanie kliniczne. Polega ono na analizie rysów twarzy oraz badaniu wewnątrzustnym oraz wykonaniu wycisków, wykonaniu zdjęć wewnątrz i zewnątrz ustnych, a także na wykonaniu zdjęć R T G. Przy nie-, w niektórych szczególnych sytuacjach wykonywane są dodatkowe zdjęcia, na przykład przy asymetrii jest to zdjęcie P A. I dla każdego pacjenta jest ustalany indywidualny plan leczenia. W tym planie leczenia ujęty jest typ aparatu, czas leczenia oraz kosztorys leczenia.